Dzień dobry, dobry Państwu Jesteśmy w Warszawie Na Ursynariach Czyli Juwenaliach e, Słuchajcie Kiedyś grał tu Slayer Teraz będzie grało Ich Troje Takie pokolenie e, W ogóle że piwo Kosztuje 15zł Lech ogólnie e, dla reklamują wyborową, proszę pokazać wyborową Stoisko z budką dla studentów. Rozbijanie narodu jest ogólnie. E, no, teraz trwa debata dwóch e, kandydatów, których nie popieram. nie trzy na wybory. Trzeba ich... Nie wolno poparcia dla nich dać, bo oni są po prostu B. No i tyle w temacie. Sława Wielkiej Polsce i na pochybę banderowców. Cześć.